Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z kariery Manchester United FIFA 22. Ostatnio wokół Czerwonych Diabłów jest głośno za sprawą Masona Greenwooda, który ma oczywiście problemy z prawem. U mnie tutaj jeszcze będzie występował w sumie z dwóch powodów. Po pierwsze, często muszę nagrać coś na zapas, no bo nie zawsze mam czas na bieżąco. Niestety takie uroki, gdy YouTube jest tylko dla ciebie taką, powiedzmy, pasją, a nie głównym źródłem utrzymania. A po drugie, wolę poczekać na wyrok sądu, a nie ferować wyroki jeszcze przed rozprawą. A teraz rozpoczynajmy pierwsze spotkanie. No a jak widzieliście, mamy hardkorowo dzisiaj ciężki terminarz, chyba najcięższy w tej serii, Marcus Rashford, ależ fantastycznie się rozpędził, jest już w polu karnym. Uderzenie poprzeczka, pusta bramka i gol, tak jest, Bruno Fernandes idealnie dobił tą piłkę i Manchester United prowadzi w derbach 1-0. Ale City ma rzut rożny, Kevin De Bruyne, centra, Riyad Mahrez, Mahrez, ale De Gea to obronił, fantastyczna parada hiszpańskiego bramkarza. Jest tutaj Walker, zagrał do środka Kevin De Bruyne, na pole karne Immobile, De Gea, on przechodzi dzisiaj samego siebie. I jeszcze mamy okazję do kontry, zobaczmy Cristiano Ronaldo. Ronaldo, fantastyczny rajd. Jak to się skończy? Stara się wyprzedzić obrońców, to mu się udaje. Pole karne, ale odskoczyła mu piłka i Ederson ją łapie. Dobrze, Jadon Sancho. Jadon Sancho bawi się piłką. Sancho centruje, ależ uderzenie niecelne niestety Ronaldo, a było tak blisko szczęścia. Jest tutaj Rashford. Marcus Rashford przebił się w pole karne. Rashford, ależ interwencja Edersona, to nie koniec tej akcji. Rashford może jeszcze zagrać do środka, zwleka z tym jednak. Declan Rice. Declan Rice, pewna kontrola, Paul Pogba. Jeszcze Sancho! I tutaj nie ma bramki. Niestety strzał niecelny. Dobrze, Sterling, zagranie do Bernardo Silvy. Jeszcze Immobile. Bernardo Silva do skrzydła, Cancelo. João Cancelo w polu karnym. Piłka na prawej nodze, dogranie Bernardo Silva, broni De Gea. Pusta bramka, gol. Niestety Raheem Sterling to dobił. I to spotkanie zaczyna się od nowa w 70. minucie. I kończy się ostatecznie remisem 1-1. Derby Manchesteru bez rozstrzygnięcia. A bramki w sumie podobne, takie podobitce praktycznie do pustej bramki. Expected goal wyższy po naszej stronie. No ale niewykorzystane okazje w tym przypadku się niestety zemściły, bo mieliśmy kilka szans, żeby prowadzić 2-0, a ostatecznie zremisowaliśmy. No i widzimy, strata do Chelsea to 4 punkty, a The Blues do tego mają zaległe spotkanie. Musimy się bardziej postarać, żeby coś tam wywalczyć. A teraz rozpoczynajmy mecz z bardzo zmęczonym Tottenhamem. Mamy się za co odgrywać, bo pamiętamy, w meczu pucharowym dość mocno nas skrzywdzili. Cristiano Ronaldo. Ronaldo i broni to bramkarz, oczywiście skrzywdzili nas w sportowy sposób. No żeby wiecie, nie było złej interpretacji. Jadon Sancho, bo spokojnie nas niestety pokonali, oby teraz było inaczej. Rashford, Ronaldo zablokowany i jeszcze strzał bramka, ależ uderzenie po krótkim rogu Bruno Fernandes. I prowadzimy z Tottenhamem 1-0.
Dobre podanie do środka, Fernandes zablokowany, to nie koniec tej akcji. Fernandes, Paul Pogba, jeszcze Jadon Sancho. Sancho wbiega w pole karne, uderzenie, błąd bramkarza, gol, tak jest, Gollini popełnił fatalny błąd i Jadon Sancho daje nam dwubramkowe prowadzenie. Dobrze tutaj rozgrywamy, Rashford traci niestety piłkę, Adama Traore, Skip, Højbjerg, Harry Kane, gol, o wow, wow, no powiem wam taki strzał, że nasz bramkarz nawet nie mrugnął, a piłka już była w bramce. Harry Kane podchodzi do piłki, centruje na pole karne, strzał, ale prosto w Dawida De Gea. Adama Traore nie zdobył bramki. Højbjerg dobrze do Hilla, Bryan Gil, jeszcze Kane, De Gea, on dzisiaj przechodzi samego siebie. Chociaż to już w sumie mówię w drugim meczu, więc to jest naprawdę świetny odcinek w wykonaniu naszego bramkarza. Adama Traore powstrzymany i koniec tego meczu. Udaje nam się wygrać 2-1. Nie było to łatwe spotkanie. De Gea bronił jak natchniony. Mieliśmy też szczęście przy bramkach, bo to zdecydowanie nie był dzień Golliniego. No ale powiem wam, to co strzelił Harry Kane, tego nie dało się obronić. To była taka siła, taka precyzja. No że De Gea tylko spojrzał, a piłka już od dawna była w bramce. Człowiek mrugnie, a piłka tak szybko przelatuje. No i widzimy sytuację, jeden punkt straty do Chelsea, ale The Blues mają już dwa zaległe spotkania. Oj, nie jest kolorowo, nie jest kolorowo. A teraz mamy mecz z Realem Madryt w 1/8 finału Ligi Mistrzów. Jak nam pójdzie? Przed własną publiką. Nie chcemy zawieść, więc gramy. Dobrze Pogba, zagranie do Ronaldo. Jest tutaj Fernandes. Dobrze rozrzucił tą grę do boku Marcus Rashford. Rashford i broni Courtois. A mogliśmy zamknąć to spotkanie tak szybko. Fernandes. Pogba, a i poprzeczka jeszcze nie było dobitki, to nie koniec. Główka Courtois z De Vrijem na spółkę. Czy jeszcze uderzymy? No niestety Real przejął piłkę. Dobrze, Asensio bawi się piłką. Vinicius. Do środka Karim Benzema, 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 nie ma bramki. Oj, tutaj przestrzelił fatalnie. Jest Valverde, Benzema, jeszcze Casemiro. Rozrzuci do Viniciusa, Vinicius, Casemiro, Vinicius. Do środka Benzema. Benzema gol, niestety bramka Francuza zatańczył z naszymi obrońcami, ci dali się wywieźć w pole. No i Real Madryt prowadzi. Szkoda, że Real nie gra jak ostatniego meczu z Atletikiem, wtedy byłbym spokojny o wynik, no bo zagrali katastrofalnie, a tutaj jednak grają dobrze. Jadon Sancho, Sancho i broni to Courtois. Pewny chwyt Belga. Jest tutaj akcja Rashforda, rozrzucenie do Jadona Sancho. Jadon Sancho melduje się w polu karnym. Sancho! Nie ma bramki. Dlaczego to nie wpadło?
No i Real Madryt stara się doprowadzić do wyrównania. Nie mają nic do stracenia. Jest tutaj Karim Benzema oczywiście do wyrównania w dwumeczu. Vinicius. Vinicius gol! 2-2 w dwumeczu. 2-0 w tym spotkaniu. Może być dogrywka. No i jesteśmy świadkami tej dogrywki. No niestety nie zdobyliśmy bramki w regulaminowym czasie gry, więc gramy ekstra, ekstra czas. Oczywiście Spinazzola, Benzema do środka, Casemiro. Casemiro, Asensio powstrzymany. De Gea, to była kluczowa interwencja. I mamy rzut rożny, zobaczmy. Asensio wznawia grę. Mocna centra, piłka podbita. To jeszcze nie koniec, De Gea staje na wysokości zadania. Gdyby nie on, byłoby z nami naprawdę źle. No i kolejny korner. Kroos dośrodkowuje. Piłka podbita. I będzie kolejny rzut rożny. Oj, one się naprawdę mnożą. Toni Kroos przy piłce. Wrzutka Niemca na pole karne. Piłka podbita. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Na przodzie znajduje się Greenwood. Dostał fantastyczne podanie. Czy uda mu się wykorzystać nadarzającą się okazję? Zobaczmy. To jest bardzo ważna piłka i zostaje wykorzystana. Tak jest. Manchester United zdobywa bramkę, która przybliża nas do ćwierćfinału Ligi Mistrzów, a Real Madryt zdecydowanie oddala. No i tutaj się nie poddajemy, walczymy o to, żeby wyrównać i już praktycznie zamknąć to spotkanie. Zobaczmy, jak to się wszystko potoczy. Mason Greenwood w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Czy to zamknie? Nie dał rady. To jeszcze nie koniec. Wirtz nie dochodzi do piłki. Van de Beek na pole karne, ale piłka podbita. Jak to się skończy przejęciem Real Madryt? I jeszcze królewscy mogą wyprowadzić akcję na wagę remisu. Czy niewykorzystana okazja się zemści? Luka Modric rozegrał do boku Angel Di Maria. Di Maria przedziera się, Luka Modric, Marco Asensio, to jest piłka meczowa. Asensio dośrodkowuje, Spinazzola powstrzymany przez De Gea. Słupek De Gea, mieliśmy mnóstwo szczęścia i wygrywamy to spotkanie. Tak jest, udało się. Znaczy wygrywamy, oj, moja wielka pomyłka. Przegrywamy to spotkanie, ale wygrywamy dwumecz. Daliśmy radę awansować, chociaż naprawdę łatwo nie było. Tutaj widzimy występ poszczególnych piłkarzy. No jeśli chodzi o defensywę, to nie było nasze najlepsze spotkanie w karierze, ale musimy z tego wyciągnąć odpowiednie wnioski. Eliminujemy Real Madryt w 1/8 finału Ligi Mistrzów. Tutaj widzicie pozostałe rezultaty tej fazy rozgrywek i w ćwierćfinale gramy z PSG. Oj, to nie było dobre losowanie, a teraz czas na mecz z Liverpoolem. Dzisiaj nie ma łatwych spotkań. Dobrze, Jadon Sancho, ależ on się rozpędził. Sancho jest już na skraju pola karnego. Sancho ładnie kontroluje tą piłkę. Czy zagra do środka, czy jednak indywidualny rajd? Paul Pogba uderza, Alisson to broni. Jeszcze nie koniec, Alisson piąstkuje. No zdecydowanie Brazylijczyk dał tutaj radę.
Dobra kontrola Sadio Mane. Sadio Mane do środka, Firmino. Jeszcze Sadio Mane. Roberto Firmino zablokowany. Jeszcze poprawka i De Gea. No powiem wam, De Gea to jest kozak, jeśli chodzi o FIFA. Jadon Sancho ładnie się przedziera. Sancho, ależ indywidualny rajd tutaj Anglika. Za moment będzie w polu karnym. Sancho na lewą nogę, jeszcze wycofanie przed pole karne. Paul Pogba. Pogba do prawej nogi. Technicznie Alisson to broni. No powiem wam, to jest popis bramkarzy w tym spotkaniu. Alisson źle wznawia grę. Jeszcze Paul Pogba, Alisson naprawia swój błąd. No i Liverpool w posiadaniu piłki. Dobre przejęcie, ale tylko na moment. Mamy tutaj kolejną szansę. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, odskoczyła mu piłka i Alisson musiał ją złapać. Ale możemy liczyć, czy na pomyłkę? Tak jest, udało się przejąć piłkę. Jadon Sancho. Jest tutaj Ronaldo. Fernandes, gol nareszcie. Udaje nam się zdobyć bramkę. 25 minuta. Wykorzystujemy błędy w defensywie Liverpoolu. Spokojnie Sadio Mane kontroluje piłkę. Mane atakowany przez dwóch piłkarzy. I tak nic sobie z tego nie robi. Mane bawi się w polu karnym. Milinkowicz-Savic, Milinkowicz-Savic. Jeszcze Firmino broni, ale to De Gea. No powiem wam, to była kluczowa interwencja. Dobrze, Ronaldo, Cristiano przed pole karne, Declan Rice, Paul Pogba i Alisson łapie to w zęby. Ależ ma klej na rękawicach. Sadio Mane w indywidualnym rajdzie przedziera się skrzydłem. Nikt nie jest w stanie go powstrzymać. Centra. Salah do środka. Jones, De Gea. Bez niego byłoby z nami krucho. I jeszcze mamy okazję do kontry. Zobaczmy Van de Beek. Van de Beek do Rashforda. Marcus Rashford pędzi skrzydłem. Ma kilka opcji do wyboru. Dogrywa do Suareza. Suarez zamyka to spotkanie 2-0 dla Manchester United. Oj, zdecydowanie lepiej gra od Dawida. Firmino do boku. Mohamed Salah. Salah dograł. Jones. Jones, aj De Gea, jak zawsze, pokazuje klasę. No i wygrywamy to spotkanie 2-0. Powiem wam, mimo bardzo, ale to bardzo ciężkiego terminarza, na razie, jeśli chodzi o wyniki, idzie nam naprawdę dobrze. Dajemy z siebie wszystko. Zostało nam jeszcze jedno spotkanie z Leicester City. Rywal wydaje się być najłatwiejszy w dzisiejszym odcinku, ale jak będzie? Na boisku zobaczymy. Staliśmy się liderem Premier League, ale Chelsea może, jeśli wygra dwa zaległe spotkania, mieć 5 punktów nad nami przewagi, a my skupmy się na meczu z Leicester City. Dobrze, Ronaldo zagrał do środka, Fernandes, Paul Pogba, Paul Pogba z pola karnego Schmeichel, no, zaczyna się ciekawie od świetnej interwencji Duńczyka. Rafael Varane zagrywa do środka, Paul Pogba, Pogba do Ronaldo, Ronaldo i nie ma bramki, metalowy pręt staje nam na przeszkodzie. Cristiano ładnie się rozpędza. Cristiano dograł do Jadona Sancho, Sancho w polu karnym. Sancho, aj Schmeichel, pusta bramka, ale Duńczyk naprawia swoją interwencję.
No ale popełnia błąd przy wyrzucie. Paul Pogba. Dogranie do Ronaldo, Ronaldo do Sancho, Jadon Sancho co wymyśli w tej sytuacji? Uderza Schmeichel. Jak on to złapał? Imponujące. Maddison, jeszcze Tielemans. Ależ ładnie to rozgrywają, nie jesteśmy w stanie im odebrać piłki. Lookman, a i słupek i przejmuje piłkę Grimaldo. Kolejna akcja Manchester United. Fernandes, ostatnia akcja pierwszej połowy, Cristiano i Schmeichel. No powiem wam, to jest na razie chyba najbardziej spektakularny występ bramkarza, jaki widziałem od dawna. Centra, piłka podbita. To nie koniec zagrożenia, Rice na pole karne. Paul Pogba, bramka, no nareszcie udało się. Tego nawet Kacper Schmeichel nie był w stanie wyjąć. A to świadczy o tym, że było to niesamowite uderzenie. Rashford zagrywa do środka, Cristiano Ronaldo do Marcusa Rashforda. Rashford rozpędza się, melduje się w polu karnym i nie ma bramki. Schmeichel ponownie wznosi się na wyżyny. I rzut rożny Fernandes. Ronaldo nie dochodzi do piłki, jeszcze Declan Rice przed polem karnym. Rice! A i Schmeichel chyba nas to nie dziwi, bo broni jak w transie. Fernandes ładnie dośrodkował, Ronaldo nie ma bramki. Tym razem obrońca wyręcza Schmeichela. Ale to jeszcze nie koniec zagrożenia, mamy tutaj Sancho, Ronaldo i Schmeichel teraz pokazuje, że pomocy nie potrzebuje. Dobre zagranie, Ottavio udało mu się przebić. Uniknął kilku naszych zawodników, jeszcze walczymy o odbiór tej piłki, brutalnie tutaj walczymy. I co to będzie? Po animacji widać, co to będzie. Czerwona kartka i nie myliłem się, Pau Torres wylatuje z boiska, a Leicester łapie nadzieję. Ale my chcemy zabić tą nadzieję. Fernandes, Sancho nie dochodzi do piłki. Ostatecznie ją przejmuje, zagrywa do Fernandesza. Fernandes! No powiem wam, te interwencje już mnie nie dziwią, bo Schmeichel to jest kozak. Jadon Sancho ładnie się rozpędził. Sancho pędzi, ma niekrytego Rashforda, dośrodkowanie i bramka kapitana, tak jest, 2-0, 76 minuta. I to spotkanie myślę, że już jest rozstrzygnięte. Leicester nie ma prawa tego odrobić. Dobre zagranie do boku, Ayoze Perez. Ayoze Perez ma zdecydowanie za dużo miejsca. Ayoze bawi się z nami. Daka. I nie ma bramki, Lookman powstrzymany przez De Gea, który stara się dostosować do poziomu Schmeichela, a my wygrywamy to spotkanie 2-0. No powiem wam, jeśli chodzi o Schmeichela, to był spektakularny występ. De Gea dzisiaj bronił kozacko, ale straci tylko dwie bramki przy expected goal 5,7. To jest kosmiczny rezultat. Wow, naprawdę zaimponował mi niesamowicie bramkarz akurat Leicester City. Nasz miał ocenę 7,2. Tutaj powinno być powyżej dziewiątki. Zobaczmy, jak będzie. 8,6. Moim zdaniem i tak za niska ocena. Przejdźmy dalej.
No i widzimy sytuację. Jesteśmy liderem, tyle samo punktów co Chelsea, ale The Blues mają jeszcze jedno zaległe spotkanie, więc w najgorszym przypadku dla nas będą mieli nad nami 3 punkty przewagi, co i tak jest już całkiem przyzwoitym wynikiem. Dzisiaj był naprawdę ekstremalnie ciężki terminarz, ale poradziliśmy sobie. Lukaku na razie najlepszym strzelcem w Premier League. Jeśli chodzi o asystentów, to tutaj Fernandes na czele, brawa dla niego. W czystych kątach zaś rządzi David De Gea, drugie miejsce Mendiego. W następnym odcinku mamy dwumecz z PSG, ale i tak terminarz wygląda zdecydowanie łatwiej niż w tym odcinku. Ale czy terminarz przełoży się na dobre wyniki? To już przekonamy się we wtorek o godzinie 14. Za ten materiał bardzo Wam dziękuję i na następny zapraszam bardzo serdecznie. I przypominam, że jutro o godzinie 10 na kanale pojawi się odcinek z pytań i odpowiedzi, więc zachęcam do jego obejrzenia. Trzymajcie się!